Wiem, wiem, że jeszcze jesteśmy na wakacjach, ale ja już trochę rozmyślam nad grudniem i w ogóle korzystając też z tego, że zbliża się Black Friday, no to chciałam kupić trochę dekoracji, takich gadżetów świątecznych, żeby nie przepłacać. Słuchajcie, w Letyshops jest teraz zwiększony cashback na Sinsay, więc jeżeli macie ochotę, to korzystajcie. Nie powiem Wam, co konkretnie zamawiam z Sinsay, żeby nie było, że nie zdążę i zniknie, a tak często się zdarza przy takich topowych, popularnych, świątecznych zakupach. Ale Wam nieco zaraz więcej opowiem o Letyshops i o loterii. Korzystanie z Letyshops jest naprawdę bardzo proste i tak jak wspomniałam, ja akurat dzisiaj będę robiła zakupy w Sinsay, ale tych sklepów jest bardzo, bardzo dużo, więc polecam Wam zaglądanie też do aplikacji i sprawdzanie, w jakim dniu jaki sklep ma największy cashback, bo to się akurat zmienia i w sumie później wiele rzeczy dzieje się tam automatycznie, więc nie ma tam nic skomplikowanego. No i pobranie aplikacji jest darmowe. A loteria Letyshops nadal trwa, zgarnąć tam można sto tysięcy złotych. No ciekawa jestem, czy uda się komuś z moich obserwatorów. Każdy by pewnie chciał i taką sumę przytulił, więc jeszcze raz Wam tutaj podlinkuję. Każdy, kto korzysta z aplikacji, może wziąć udział w loterii, więc trzymam za Was kciuki, a tutaj zostawiam link.